Witajcie kochani. Dzisiaj czeka mnie naprawdę gówniana robota. A mianowicie do prania mam dywan, na który narobił pies. Zaraz zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Hej, właśnie jestem u klienta. Pokażę Wam, jak wygląda plama. No i po kolei, co będziemy robić. No, zapach jest dosyć, dosyć intensywny. Kupa została dosyć mocno wtarta przez klientkę. Trzeba będzie prać z wierzchu i podejrzewam, że z tyłu również. Minęło 10 minut i zaczynamy właściwe pranie. Minęło.